A w chcecie można jest na czerwoną szafkę, bo no, to jest mało widoczne. Wyjść na czerwoną szafkę. Cześć! Jesteśmy w Pirowaczu. Przypłynęliśmy tutaj wczoraj późnym wieczorem. Nie miałem już czasu, żeby poswiedzać. Dzisiaj wcześniej rano stałem i idę zobaczyć tutaj stare miasto. Z tego co widzę, jest naprawdę stare. Więc idziemy! Zaczęło wiać i opuściłem kontemplacyjną miejscówkę. Teraz idę na kawę i krosanta standardowym żeglarskim zwyczajem z rana. Musi być kawa, musi być krosant. 예. <sus> to jest zwrot przez kto, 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 kto chce powiedzieć? najpierw rozpędził? Nikt się nie chce skompromitować. Po pierwsze, po pierwsze, żeby wykonywać jakiekolwiek zwroty musimy mieć co? Minimalną prędkość manewru. Czy mamy taką prędkość? Mamy, bo sterujemy. Teraz tak, zwrot przez jest uważany jako zwrot najbardziej niebezpieczny, e, zwłaszcza przy silnikach. Dlatego ja osobiście uważam, że jeżeli się tylko da, jeżeli wpłyniemy wiatem pełnym baksztagiem, wasza fordewindem, płyniemy na pierwszy przedbliża. Po to, że jeżeli nawet zrobimy przez rufę, nie przetuje bom, który bardziej dużo nie zrobi krzywdy. Ale tak jak teraz płyniemy w kierunku Lego Iża i musimy zrobić rufę, aby się dochalsować tam baksztagami. Co robimy? Na pewno wyłączyliśmy. Dać mu ślubę stecz matki stecz, żeby nie jest To po prostu wiemy. Powolutku. step. jest. Musimy zjąć obsadę na szot czego? grota i na szoty poka. Kto chce operować szotem grota? Ja. Ok. Czego tu jest od grota? Kto chce szotami poka operować? Ja pójdę prawy. Gajdę kołem? Nie. ty, co? nie, to tam się operuje. No, operowałem, więc... <grymianie> Mnóstwo. <grymianie> Mieści się tu? jeszcze. się, oczywiście. Czy jesteście gotowi? Tak. Dobrze. Teraz musisz... Teraz... Idziemy powoli do Fordewindu. Ktoś jest na talii? On jest na dali. Okay. Idziemy do Fordewindu. razem. No. delikatniutko, powolutko. Dochodzimy do kursu Fordewind i patrzymy, jak zgaśnie nam żagiel przedmiot. Przestanie pracować. Tak? Przesta pracować? Jeszcze chwilę. Jeszcze chwilę. Wspomnimy zwrot na ten sam, sztywny szok. Wybieramy lewy szok. Lewy szok. Kto oparuje lewym szokiem? Nie ma nikogo. Kto jeżdża w szok? Lewy szok, czy ubieramy? Lewy szok, prawy szok, czy Wybieramy, jedziemy. Chodźcie w lewy, ja... sobie przyczagin przedni. No. Czasami jest tak, że się linie zaczepią. Dostupią... Nie, nie, coś nie ciągnij, bo ci się zaczepił. No wiem, spokojnie. Trzeba kogoś wziąć, kto odczepi. Tak, o tak. Dobra, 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 dobra. Uwaga, stop, stop, stop. Uwaga, lewy szok wybieramy. Lewy szot... Musisz trochę poluzować, bo on się zaczepił, zaczepił musisz go popuścić, bo z górą zaczepił o co? O jum saling. Przeszło. Przeszło. No, Wybieramy się od grota. Wybieramy się od grota. Wybieramy się od grota. Jedziemy, grota. I uwaga, jak dojdzie, jak wybierzemy grot prawie do ośmiu symetrii, sterning wykonuje zwrot. Tak? Drugą stronę, tak? Ten, ten przerzucenie tego grota nie było niebezpieczne.